Wstać, moje panny, natychmiast! Musimy już. Co to za pytanie? Wstawaj natychmiast! Już, już. O, dobra, pójdę się ubrać. Dobra. A teraz ty, Bridget. Wstawaj, wstawaj. Już wstałam. Świetnie, kochanie. A teraz idź się ubrać. Yy... Już nawet wiem, co. To kokardka. Doskonały wybór. Idź się ubrać. Jestem, ubrałam się już. Świetnie. <gasps> Mogę już iść na śniadanie? O, coś ty! Nie, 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 nie. Absolutnie nie w tym. A co z tą sukienką jest nie tak? Dużo, wiele. Poczekaj, za chwilę ci dam coś lepszego. O, świetnie pasuje. To możesz ubrać razem z sukienką. Wspaniale to wygląda. Będzie to wyglądać wspaniale razem. Yy, no dobrze. Ubrałam się. Świetnie, córeczko. Możesz iść na zadanie. A ty się masz jeszcze ubrać tą kokardkę. No dobrze. To ja idę. Pa, pa. Jestem. No, teraz jakoś wyglądasz. E, tak? Nie wydaje mi się. Dobra, ja już idę. Cześć. Cześć, Bridget, córeczko. Witaj. Siadaj, za chwilę będzie śniadanie. Proszę. Smacznego. Przepraszam za spóźnienie. No wreszcie jesteś. Gdzieś ty była? Odetta mnie zatrzymała, bo źle się ponoć ubrała. No, widać, że jakoś teraz inaczej wyglądasz. Bardzo ładnie. Przesuń się.
Smacznego. Dziękuję. Mm, najadłam się. Ja też. Mogę już odejść od stołu? Tak, i idź już do szkoły, bo za chwilę się spóźnisz. Świetnie. Zaczekaj! Ach. Ach, to gdzie ona jest? Przepraszam cię znowu za spóźnienie. Nie ma sprawy. A kto to tam koło ciebie stoi? A, to coś, to jest moja nowa siostra Bridget. Cześć, jestem Diana. Miło mi cię poznać. Cześć. Hmm. Masz jakieś złe maniery, czy co? Nie, właśnie wręcz przeciwnie. No właśnie, ona taka jest. No, to żal mi cię. Idziemy do sklepiku? Bardzo chętnie. No, myślę, że tak. Przestaniesz w końcu marudzić. No dobra. Dobra, chodźmy. C. Szybciej! Biegnę. Już był dzwonek, Bridget! Uff. Czemu ty się ciągle tak szwendasz, jak nie wiadomo co? Chodź już wreszcie! Uff. Dobrze, dzisiaj sobie porozmawiamy. A co to zaś mamy za spóźnialskich? Angelino! Diano, znowu się spóźniliście! Przepraszamy, ale to przez nową uczennicę, moją siostrę. O, mamy nową uczennicę w klasie, to wspaniale. Siadajcie, dziewczynki, a nowa uczennica niech zostanie na środku. Ty jesteś tą nową? Tak, to ja. Świetnie, bardzo mi miło. E, dobrze. To ty sobie usiądziesz może tam z tyłu obok Hapsa. Muszę? Tak, bo nigdzie nie ma innych wolnych miejsc. Ach, no dobrze.